Jedni chcieli pokazać równość i odmienność, drudzy nie zamierzali im na to pozwolić. W Gdańsku odbyły się równolegle dwie manifestacje. Trójmiejski Marsz Równości, organizowany przez Stowarzyszenie na Rzecz Osób L G B T Tolerado oraz kontrmanifestacja sympatyków ugrupowań prawicowych. Zaczęło się od śpiewów i tańców na targu węglowym. Kilkaset osób z kolorowymi naklejkami i transparentami manifestowało w obronie demokracji, wolności i swobód obywatelskich.
Wiemy, co robimy. Jesteśmy tutaj po to, żeby świętować. To jest nasz dzień. Dzisiaj Gdańsk staje się tęczowym Gdańskiem. I idziemy w legalnym, pokojowym zgromadzeniu.
Za barierkami i kordonem otaczających ich policjantów zebrała się kontrmanifestacja. Na jej czele stała gdańska radna Anna Kołakowska.
Po prostu chcemy powstrzymać to szaleństwo, chcemy przede wszystkim, żeby ulice polskich miast były normalne i żeby nie stały się tak nienormalne jak skłonności seksualne tamtego środowiska, środowiska L G B T, środowiska homoseksualnego.
Padały obraźliwe hasła i okrzyki. Doszło także do wymiany zdań.
Tam macie wasze miejsce. Właśnie się uczę i nie podchodzę do was. Tam idź, tam idź.
Symbolicznie rozdarto także flagę KOD-u. Po drugiej stronie barykady panowały odmienne nastroje.
Jesteśmy razem, a razem jest łatwiej e, domagać się własnych praw niż każdemu osobno. I to jednoczy. Poza tym pokazuje też ludziom, którzy nie znają w ogóle osób, a myślą, że, że to są źli ludzie. Pokazują, że jesteśmy zwyczajnymi, normalnymi i takimi, i takimi, tak jak wszyscy.
Przedstawiciele Trójmiejskiego Marszu Równości postanowili opuścić centrum i przenieść się w kierunku Gdańska Wrzeszcza. Na ich drodze stanęli kontrmanifestujący.
To zgromadzenie jest nielegalne. Za pięć minut policja przystąpi do działań.
W kierunku policji poleciały butelki, kamienie i petardy. Policja, nie chcąc ryzykować, postanowiła zmienić trasę Marszu Równości i poprowadziła ją przez ulicę trzeciego Maja na Plac Zebrań Ludowych. Tymczasem kontrmanifestujący kolejny raz starli się z policją. Zatrzymanych zostało kilka osób, w tym Maria Kołakowska, córka Anny Kołakowskiej, radnej miasta Gdańska.
Marysia, mama dalej walczy!
To był uciążliwy dzień dla kierowców podróżujących po Gdańsku. Drogi w centrum były zamknięte, więc tworzyły się ogromne korki, w których kierowcy tracili po kilkanaście minut. Nad przebiegiem obu manifestacji czuwało około trzystu funkcjonariuszy. Przedstawiciele Trójmiejskiego Marszu Równości postanowili opuścić centrum i przenieść się w kierunku Gdańska Wrzeszcza. Na ich drodze stanęli kontrmanifestujący.
To zgromadzenie jest nielegalne. Za pięć minut policja przystąpi do działań.
W kierunku policji poleciały butelki, kamienie i petardy. Policja, nie chcąc ryzykować, postanowiła zmienić trasę Marszu Równości i poprowadziła ją przez ulicę Trzecią. Panowały odmienne nastroje.
Jesteśmy razem, a razem jest łatwiej Domagać się własnych praw niż każdemu osobno. I to jednoczy. Poza tym pokazuje też ludziom, którzy nie znają w ogóle osób, a myślą, że, że to są źli ludzie. Pokazują, że jesteśmy zwyczajnymi, normalnymi i takimi, i takimi, tak jak wszyscy.
Były normalne e, i żeby nie stały się tak nienormalne jak skłonności seksualne e, tamtego środowiska, środowiska L G B T, środowiska homoseksualnego.
Padały obraźliwe hasła i okrzyki. Doszło także do wymiany zdań.
Tam macie wasze miejsce. Właśnie się uczę i nie podchodzę do was. Tam idź, tam idź.
Symbolicznie rozdarto także flagę KOD-u. Po drugiej stronie barykady wolności i swobód obywatelskich.
Wiemy, co robimy. Jesteśmy tutaj po to, żeby świętować. E, To jest nasz dzień. Dzisiaj Gdańsk staje się tęczowym Gdańskiem. E, I idziemy w legalnym, pokojowym zgromadzeniu.
Za barierkami i kordonem otaczających ich policjantów zebrała się kontrmanifestacja. Na jej czele stała gdańska radna Anna Kołakowska.
Po prostu chcemy powstrzymać to szaleństwo, chcemy przede wszystkim, żeby ulice polskich miast
Jedni chcieli pokazać równość i odmienność, drudzy nie zamierzali im na to pozwolić. W Gdańsku odbyły się równolegle dwie manifestacje. Trójmiejski Marsz Równości, organizowany przez Stowarzyszenie na Rzecz Osób L G B T Tolerado oraz kontrmanifestacja sympatyków ugrupowań prawicowych. Zaczęło się od śpiewów i tańców na targu węglowym. Kilkaset osób z kolorowymi naklejkami i transparentami manifestowało w obronie demokracji.